Mikołaj nie mógł skontaktować się z kochanką. Dziś trzydziestopięciolatka pojawiła się na chwilę w barze, by rozmawiać z jakimś mężczyzną. Po południu Marlena w końcu umówiła się z Mikołajem.
Zawsze tak się bawisz facetami?
Przestań, proszę cię. Przespałam się z tobą i teraz widzę, że to był błąd.
Bo co, jak nie jestem w stanie dla ciebie kogoś zabić, to już nie warto na mnie zwracać uwagi, tak?
Cicho, jeszcze nas ktoś usłyszy.
No i co z tego? Dlaczego ty się non stop rozglądasz? Robisz to cały czas. Ktoś cię śledzi?
Nie jest twoja sprawa. Zapomnij w ogóle o naszej rozmowie. W ogóle zapomnij o mnie.
Tak, jakby to było takie łatwe. Ja nie jestem taki jak ty.
Co masz na myśli?
No, ty szybko mnie zapomniałaś. Powiedz mi, co to był za koleś, z którym siedziałaś dzisiaj w barze?
Chłopczyku, chyba za dużo sobie wyobrażasz.
Bawisz się teraz z tamtym, tak? Nie odpowiedziałaś na moje pytanie. To twój nowy kochanek?
Daj mi spokój! Nie jestem twoją zabawką! Dlaczego wszyscy musicie być tacy sami?
Marlena, ale co ty robisz? No to chyba nie będziesz jechała. Przecież ty jesteś pijana. Marlena! Dobra, poczekaj. Ja zamówię ci taksę, okej? No Marlena, poczekaj! Ma- Marlena, poczekaj!